Yo, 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 nazywam się Ania Romańska i jestem rekruterką. Bardzo Wam wszystkim dziękuję za pochwały a propos mojego ostatniego odcinka na YouTubach w temacie mojego pochodzenia i mojej drogi przygody z Ukrainy do Polski. Tu jest przekierowanie do tego odcinka, jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, to bardzo polecam. Tam podzieliłam się swoją prywatą, ustrukturyzowaną, ale też w prawdziwy sposób, jak faktycznie to wyglądało z mojej strony. Było bardzo miło podzielić się z Wami częścią siebie, nie tylko i wyłącznie rekrutacyjną częścią. Ale oczywiście na sam początek tego odcinka kilka słów w temacie ekipy. W ogóle tak ciemno jest na ulicy, że masakra. Wychodzimy na spacer około szesnastej, siedemnastej już jest ciemno. Ciemno patologicznie. Jak ja pisałam scenariusz do tego odcinka, to pamiętam, że pisałam go o siedemnastej, a wyglądało tak, jakby to było dwudziesta druga. Serio, już myślałam, że trzeba się kłaść spać. Fawusia, jako absolutnie zajebisty pies, kilka dni temu biegała na Łazarzu w Poznaniu z innymi pieskami. I niestety, ze względu na to super bieganie, ale pociągnęła sobie łapkę i staw. I zauważyłam to dopiero kilka godzin później, po tym spacerze wieczorem, no bo my przyszłyśmy z Fawusią, wszystko było w domu ok, a później widzę, że ona kuleje na jedną łapkę. Ogólnie, jako że ja jestem absolutnie nienormalną osobą, jeżeli chodzi o ekipę i oczywiście o Fawę, to już na następny dzień od rana byliśmy u weta. Fawa dostała zastrzyk w pupę i tabletkę do podzielenia na dwa następne dni. Już czuję się o wiele lepiej, ale ja i tak obserwuję mocno tę łapkę. Ze względu na to, że Fawa ma jedenaście i pół roku, a zapierdala czasami po łąkach jak młoda sarenka, to ja cały czas jej pilnuję. Oczywiście jeszcze minimum dycha przed nami, także później jeszcze będziecie wiedzieć i będziecie sobie przypominać, że Fawa będzie to pierwszy pies w Polsce, który przeżył dwadzieścia lat i jest w zajebistym zdrowiu. Koty są super, Józio o dziwo dał mi się wyspać w soboty i ja wstałam dlatego w sobotę dopiero o dziesiątej trzydzieści, ale w niedzielę już sytuacja wyglądała inaczej i zaczął drzeć mordę około ósmej rano. Basia to jest kolejna patologia w moim domu, bo Basia <laughs> bardzo lubi Fawę. Zdecydowanie nie jest to wzajemna miłość, bo Fawusia nieco obawia się Basi, ale ja tak samo, więc ja Fawie się nie dziwię. Ale gdzie leży Fawa, to Basia biegnie tam. Jak Fawa się położy w fotelu, to Basia już biegnie, żeby położyć się obok. Jak Fawa leży na łóżku, to Basia musi położyć się jej na dupie, żeby móc o nią się grzać. Nie potrafię i nie mogę sobie odmówić tych kilku słów na początku każdego odcinka o mojej ekipie i ogólnie prywacie. Mam nadzieję, że oglądacie te początki, bo szczerze mówiąc nie mam pojęcia. Ja nie znam się na tych statystykach YouTube'a, więc może w ogóle przywijacie to, ale ogólnie już teraz przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka i chodzi dokładnie o C V. Dawno nie rozmawialiśmy o C V, ale konkretnie w języku polskim i angielskim. A także opowiem Wam o różnicach, jeżeli chodzi o takie dokumenty aplikacyjne. I przypominam się z tej okazji również w sprawie mojej playlisty o C V, tu jest przekierowanie i tam jest bardzo dużo odcinków i cały czas ta playlista jest powiększana w temacie wszystkiego, co jest związane z C V. Biorąc pod uwagę to, że coraz więcej zagranicznych firm otwiera swoje siedziby w Polsce i coraz więcej Polaków stara się o pracę za granicą, zainteresowanie życiorysem i C V po angielsku jest mega, mega duże. Przygotowując C V po angielsku, warto bardzo dokładnie zastanowić się nad każdym użytym zwrotem w tym dokumencie. Brytyjskich, amerykańskich, i globalnych firmach obowiązującą wersją języka jest Business English. Dlatego dla C V nie wystarczy ogarnąć zwykłe tłumaczenie z polskiego na angielski i wrzucić to do Worda i wydrukować jako P D F. Przykład takiego zwykłego tłumaczenia to jest Dick it walks around me. Puszczam do Was oczko i przetłumaczcie sobie, o co chodzi. W C V należy stosować profesjonalne zwroty odnoszące się do kariery, rynku, Waszych sukcesów, a także popularne zwroty, które są charakterystyczne dla konkretnych branż. I tu zaraz podam Wam kilka punktów w temacie konkretnie angielskiego C V, jaka jest różnica między polskim i na co trzeba zwracać uwagę, konkretnie tworząc angielski C V. Pierwszy tip bardzo ważny i mi się wydaje, że trochę oczywisty, ale czasami ludzie o tym zapominają. W przypadku moich rekrutacji dosyć często. Na polskie ogłoszenie wysyłamy polskie C V, na angielskie ogłoszenia angielskie C V. Dokładnie czytajcie o wymaganiach oznaczonych w ogłoszeniu. Czasami tam jest taka informacja C V, w jakim języku potrzebuje firma. Drugi punkt to nie tłumaczy się nazw firm w sekcji doświadczenie. Chyba że istnieje jakaś powszechnie znana angielska nazwa konkretnej firmy. Ale jeżeli chodzi o nazwę stanowiska, to wasza nazwa stanowiska już się tłumaczy. Na przykład ja jestem rekruterką, ale ja nie wpiszę w angielskim C V rekruterka, ale wpiszę tylko recruitment specialist. Trzeci punkt, podawajcie nazwę szkoły lub uczelni, na której studiowaliście w wersji oryginalnej. Chyba że ta nazwa uniwersytetu również posiada swój angielski odpowiednik. Najczęściej można to sprawdzić na stronie internetowej uczelni lub uniwersytetu, ale bardzo często są angielskie odpowiedniki. I tu jest taka gwiazdka do tego punktu, bo bardzo częstym problemem dla osób szykujących swoje C V po angielsku jest poprawne przetłumaczenie poziomu edukacji i uzyskanego tytułu naukowego. I teraz podaję Wam przykład, czyli na przykład licencjat to jest Bachelor of Science, czyli duże B, duże S, małe c, chodzi o nauki ścisłe, albo Bachelor of Arts, czyli duże B i duże A, czyli nauki humanistyczne. A jeżeli chodzi o magistra, to jest Master of Science, czyli duże M i duże S, czyli chodzi o nauki ścisłe, albo Master of Arts, czyli duże M i duże A, czyli nauki humanistyczne. Zwracajcie na to uwagę i sprawdźcie po prostu sobie w necie, jak to się pisze. Bardzo często czasami widuję w angielskich C V bardzo dziwne oznaczenia tego wykształcenia. Musi to być podane poprawnie. Teraz punkt dotyczący konkretnie polskiego C V. Często polskie C V zawierają takie informacje jak miejsce zamieszkania, data urodzenia i zdjęcie. I uwaga, ja nie polecam jako rekruterka ani wrzucania swojego dokładnego adresu zamieszkania, ani daty urodzenia, bo mnie jako rekruterka totalnie to nie interesuje i to w żaden sposób nie dotyczy waszego doświadczenia. Jak chcecie podawać adres w C V, no to ja sobie myślę, ja mogę do was wpaść, nie ma sprawy, naprawdę mogę was odwiedzić, będzie mi miło. Nie wiem jak wam. Wiek do wyrzucenia, tak samo jak i data urodzenia, ze względu na to, żebyście nie zostali zdyskryminowani ze względu na jakieś tam gówno rzeczy po prostu w różnych januszewskich firmach.
I tu przekieruję Was do odcinka, gdzie opowiadam o tym, jak bardzo często niestety, ale zdarza się dyskryminacja ze względu na wiek w procesach rekrutacyjnych. Zamiast adresu zamieszkania najlepiej podać tylko miasto, gdzie szukacie pracy. Możecie podać jedno miasto lub dwa, jeżeli wybieracie się. Możecie napisać, że jesteście otwarci na relokację, albo na przykład wpisać całe województwo, jeżeli jesteście otwarci na przemieszczanie się po województwie i wasza praca może być związana z różnego rodzaju dojazdami. Tak samo możecie dopisać, że jesteście otwarci na pracę zdalną lub hybrydową. Co do zdjęcia, to tu jest zacięta walka <laughs> między ludźmi, którzy lubią zdjęcia C V, którzy go nie dodają i są bardzo przeciwni. Ja osobiście jako rekruterka zdjęcia polecam, bo kiedy mam bardzo dużo rozmów rekrutacyjnych, to wtedy mi jest łatwiej pokojarzyć ludzi z, ze zdjęciem w C V. Uważam, że takie C V jest bardziej skierowane do rekrutera i rozmawiam wtedy z osobą, a nie po prostu z informacją na papierze, w P D F-ie. I tu jest odcinek w temacie o tym, dlaczego ja polecam zdjęcie w C V, no i jakie są rzeczy związane z tym, że można go nie dodawać. Jeżeli chodzi o angielskie C V, to tu sytuacja jest o wiele prostsza. Zazwyczaj ono ogranicza się tylko do podania numeru telefonu, maila oraz ewentualnie linku do waszego GitHuba lub do LinkedIna. Unika się podawania daty urodzenia, daty zamieszkania, stanu cywilnego. W polskim C V również nie polecam, bo po co? I też w zagranicznych C V nie dodaje się zdjęcia, aby chronić prywatność i zapobiec dyskryminacji. I tu jest jeszcze gwiazdka do tego punktu i bardzo ciekawe info. Dużo ludzi o tym zapomina. Jeżeli tworzycie C V po angielsku, to przed numerem telefonu obowiązkowo dodajcie kierunkowy do Polski, czyli plus czterdzieści osiem. Kiedy rekruter z zagranicy będzie chciał do Was zadzwonić, to po prostu nie będzie musiał szukać kierunkowego do Polski. W angielskim C V istotne jest dodanie kilku referencji od byłych przełożonych, podwładnych lub współpracowników. Jeżeli już macie takie referencje, to możecie dodać je na dole własnego C V lub po prostu załączyć jako link do osobnego pliku. Pamiętajcie o uwzględnieniu danych kontaktowych do osób, które udzielili Wam tych referencji. Wasz przyszły pracodawca może chcieć zweryfikować otrzymane przez Was informacje. W przypadku, gdzie jeszcze nie zdobyliście takich referencji, bo nigdy o to Was nie proszono, albo po prostu nie macie takiego doświadczenia, możecie jak najbardziej dopisać na przykład zdanie reference available upon request, co oznacza, że jesteście gotowi podać konkretne referencje na wyraźną prośbę rekrutera. Dla porównania, w polskim C V bardzo rzadko spotykam takie informacje i szczerze mówiąc, ja w swoim doświadczeniu nigdy nie musiałam prosić o referencje, ale w C V zagranicznych to się zdarza bardzo i bardzo często. Bądźcie na to przygotowani. Siódmy punkt to list motywacyjny, który, jak ja zauważyłam, bardzo często załączają kandydaci do swojego C V, jednak jego znaczenie i wymogi dotyczące dodawania różnią się w zależności od kraju i rynku pracy. W ostatnich latach w Polsce zdecydowanie maleje popularność dołączenia listu motywacyjnego. Tym bardziej w branżach I T, technologicznych i kreatywnych, gdzie zdecydowanie bardziej liczy się samo C V, link do LinkedIna i także portfolio. Ja osobiście o list motywacyjny jeszcze nigdy nie prosiłam. Ale to jest różnica między krajami anglojęzycznymi, bo na przykład w Wielkiej Brytanii i w Stanach cover letter, czyli list motywacyjny, jest bardzo często oczekiwany przez pracodawców. Chociaż zależy to od branży i konkretnego ogłoszenia o pracę.
W Wielkiej Brytanii to jest powszechna praktyka, bardzo często się prosi o cover letter i bardzo często go załącza się przy aplikacji na jakieś stanowisko razem z C V. Powiem Wam z własnego doświadczenia, że kiedy ponad rok i osiem miesięcy temu szukałam pracy i aplikowałam do kilku anglojęzycznych firm, musiałam załączyć swój list motywacyjny. I jeszcze ostatnia uwaga a propos listu motywacyjnego. Tu jest wspólna rzecz i dla Polski, i dla krajów zagranicznych. Gdy to jest wyraźnie zaznaczone w ogłoszeniu, dodawajcie list motywacyjny. Jeżeli takiej prośby nie ma, to tego nie róbcie, bo to nie jest wtedy potrzebne. Jakby było potrzebne, to by firma o tym napisała. Teraz punkt dotyczący RODO. W Polsce to jest obowiązkowe. Jeżeli chodzi o zagranicę, to konieczność dodawania klauzuli o ochronie danych osobowych będzie zależało od tego, do jakiej firmy wysyłacie swoje angielskie C V. Czy to jest firma zagraniczna, ale działająca na terenie Polski? To wtedy musicie dostosować się do wymogów naszego kraju, czyli dodać RODO, tylko przetłumaczyć ją na język angielski. Weźcie pod uwagę, że zasady RODO, tak zwanego G D P R, obowiązują tylko w Unii Europejskiej, a sama klauzula do C V jest wymagana tylko w kilku krajach. Wysyłając C V do firmy działającej za granicą, nie tłumaczy się dosłownie polskiej wersji RODO. W necie wpiszcie RODO angielskie dwa tysiące dwadzieścia cztery, Wam wyskoczy ta konkretna formułka i po prostu przykopiujcie sobie na dole C V. I ostatni, dziewiąty, bardzo, bardzo ważny punkt. Poprawne tłumaczenie C V jest zajebiście ważne. Tym bardziej, jeżeli w Waszym C V jest zaznaczona znajomość języka angielskiego na poziomie minimum B dwa. C V to jest dokument, który świadczy o Waszym profesjonalizmie. Jeśli nie czujecie się na siłach, by samemu przetłumaczyć C V, skorzystajcie z usług albo tłumacza, albo znajomego, który jest native'em z angielskiego, albo kogoś na przykład po filologii angielskiej, albo kogoś po prostu, kto zajebiście dobrze zna język angielski. W internecie są również dostępne aplikacje służące do sprawdzenia poprawności gramatyki i ortografii języka angielskiego. Warto to sprawdzić samemu, ale zawsze double check polecam zrobić osobą żyjącą, a nie tylko za pomocą Grammarly i na przykład czata G P T. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie i wysłuchanie mnie dzisiaj, tak jak zawsze. Kultury, jeżeli tworzycie C V po angielsku i chcecie pracować w firmie zagranicznej lub w firmie w ogóle za granicą, gdzie codzienna komunikacja międzyzespołowa i ogólnie firmowa jest w języku angielskim, zastanówcie się, czy Wasz poziom znajomości języka angielskiego na to pozwala. Rozmowy rekrutacyjne do takich firm zazwyczaj są przeprowadzone częściowo lub w całości w języku angielskim. Dlatego warto krytycznie podejść do swoich umiejętności i zadać sobie szczere pytanie, czy to jest odpowiednie stanowisko pracy dla mnie i czy ja ogarnę język angielski w komunikacji codziennej, w zadaniach, w kontaktach z klientami i z biznesem. Pamiętajcie, by nie zawyżać swój poziom znajomości języka angielskiego w C V, a także oczywiście nie zawyżajcie swoje doświadczenia. Jeżeli cokolwiek z tego nie pyknie, zostaniecie bardzo szybko odrzuceni na rozmowie rekrutacyjnej. Takie szczere podejście do własnego doświadczenia i znajomości angielskiego pomoże bardziej precyzyjnie dobrać sobie konkretne ogłoszenie, na które chcecie aplikować i przejść przez proces rekrutacyjny z sukcesem.
Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia za tydzień. Po tygodniowej przerwie wróciła typowa Anka rekruterka i zadaje pytania kandydatowi po angielsku. Niech Bóg błogosławi jej duszę. If you were a vegetable, which one would you be and why?